Bóg światła mówi, że nie jest człowiekiem. Więc dlaczego wy, ludzie, mówicie, że człowiek jest Bogiem? Bóg światła mówi, że nie jest człowiekiem. Witam w ogóle. Bóg światła jedynym Bogiem. To jest moje powitanie. Bóg światła nie jest człowiekiem, bo człowiek kłamie, człowiek oszukuje, człowiek zwodzi, człowiek wypije za dużo alkoholu, człowiek zrobi coś głupiego. Człowiek ma naturę ludzką. Bóg nie ma natury ludzkiej. Bóg światła jest światłem. Światłem w pojęciu spirytystycznym. I Bóg nie może kłamać, nie może oszukiwać, zwodzić, bo wtedy czy byłby dobrym Bogiem? Nie byłby dobrym Bogiem. Więc w żaden sposób Bóg światła nigdy przez miliardy, bilionów lat nie był żadną z istot, które stworzył i nie będzie. Natomiast tak jak w księdze God Glow zapisane jest, Bóg światła nawiedza istoty, które stworzył na różny sposób. Nawiedza, ale nie jest nimi, czyli nie był, nie jest i nie będzie. Więc i Bóg światła też nie mógł zakończyć swoje światło na krzyżu. Nie mógł zakończyć swoje światło na innych przeprowadzonych na prorokach, czy też Mesjaszach, czy też tych, co niosą wiadomość od Boga, różnych torturach, cierpieniach. Bóg nie mógł tego przechodzić. Nie mógł tego przechodzić również z tego względu, że Bóg światła nie cierpi.
Skoro Bóg Światła nie cierpi, to gdyby dla przykładu na Ziemi czy na innej planecie jako prorok, Mesjasz i tak dalej miał przechodzić jakieś cierpienie, musiałoby być ono udawane, bo przecież dlaczego Bóg Światła miałby cierpieć, skoro na pstryknięcie palców może odwrócić los wszystkiego, co stworzył. Więc nawet czy proroka, czy Mesjasza, czy tego, co niesie wiadomość, czy szamana, czy tego, co niesie wiadomość od Boga, mógłby na pstryknięcie palców odwrócić los. Więc jakby sam Bóg miał być messengerem, jakby sam Bóg miał być szamanem, jakby sam Bóg miał być prorokiem, jakby sam Bóg miał być Mesjaszem, czy inne ziemskie nazwy, bo na innych planetach te nazwy się zmieniają. Jeśli sam Bóg miałby być którymś z nich, to nie cierpiałby prawdziwie, nie przechodziłby przez odczucia, uczucia prawdziwie, musiałby udawać. Więc już tak prościej wykładając naukę, którą tu wam teraz przekazuję. Jeśli Bóg byłby Mesjaszem, prorokiem 2000 lat temu i był poddawany torturom, ukrzyżowaniu, to nie cierpiałby. Bóg by musiał wtedy udawać, że cierpi. A następnie po 3 dniach zmartwychwstać, wrócić tam, skąd poszedł na ziemię i mówić wszystkim aniołom i dookoła, że o, jak on to nie cierpiał.
Na ziemi jako Bóg ukrzyżowany, Bóg ubiczowany, Bóg, z którego płynęła krew. Pytanie dla was, jak od Boga mogła płynąć krew? Bóg, który przeszedł różne tortury. Więc tak jak w księdze God Glow zapisane jest i jakbyście ją szukali, na GoFundMe jest ta księga. Na YouTubie też prowadzę nauki i ten filmik też będzie na YouTubie. Jak w księdze zapisane jest, Bóg to jest Bóg, stworzenie boskie jest stworzenie boskie. Jest ewidentna granica nie tylko ze strony fizycznej, ale również granica ze strony spirytualnej, bo ludzie pochodzą również ze strony spirytualnej, czyli posiadają duszę światła stworzoną przez Boga. Ale tak jak w księdze God Glow zapisane jest, nie równa się ona nawet w najmniejszym procencie z Bogiem. Pozdrawiam serdecznie, życzę przyjemnego dnia, ciepłego, słonecznego. Bóg światła jedynym Bogiem.